Dwa Tytusy pozdrawiają.
Hej!
Tytus starszy i Tytus młodszy. Hej!
Hej!
Idziemy na Babią Górę, percią akademicków. Tytus z prowincji Świętego
Franciszka z Asyżu
i Tytus młodszy z prowincji Panewnickiej. Z Bogiem, do zobaczenia.
Hej!
To bardzo dziwne. Ten krzyż, tak to nazwijmy, patrzy na najwyższy szczyt Beskidów, na Diablak, na Babią Górę, tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów. Dokładnie rok temu, niecałe sto metrów od szczytu, wydarzyła się w jakimś sensie w moim życiu pewnego rodzaju tragedia. Śmierć na rękach. Jak się czujesz?
No, tak w górach.
Jest piknie. Hej. Razem z Tytusem, ze współbratem z prowincji Świętego Franciszka z Asyżu, udaliśmy się dla niego po raz pierwszy na Babią Górę. Po drodze mijaliśmy okolice, które są w moim życiu bardzo ważne. Wyruszyliśmy bezpośrednio z przełęczy Krowiarki w kierunku Perci Akademików i wyruszyliśmy na szlak. Tytus niestety nie doszedł na szczyt, na Diablak, bo sto metrów od szczytu, po reanimacji, po akcji także Topru i wielu ludzi, którzy mi pomagali, za co jestem im wam niezmiernie wdzięczny, po przetransportowaniu do szpitalu w Nowym Targu przeszedł do wieczności, do Pana. Jaką pozostawia Tytus mi i Tobie naukę? Dbaj o dziś, to słowa księdza Piotra Pawlukiewicza, ale jednocześnie głęboko wierzę, że Tytus jest ze mną. Dzięki niemu w takich trudnych okolicznościach poznałem jego rodziców, zwłaszcza jego mamę, jego braci, Maćka. Poznałem może nawet i lepiej trochę Irka, jego przyjaciela, mojego współbrata z prowincji poznańskiej. Było to bardzo trudne doświadczenie. Doświadczenie śmierci na rękach, gdzie staje człowiek bezradny, udzielając reanimacji. Dlatego dla mnie i dla ciebie jest to nauka, żebyś zawsze był gotowy na zjednoczenie z Jezusem Chrystusem. Kiedy po kilku dniach wszedłem do pokoju, gdzie przebywał u nas Tytus, zastałem wielki porządek i ład. Dla mnie to jest też oznaka, że był wewnętrznie poukładany, pojednany z Panem Bogiem. Proszę Ciebie, nie czekaj na pojednanie z Jezusem, na poukładanie się z Bogiem. Ja też bardzo tego często potrzebuję, tego poukładania się z Panem Bogiem. Pójdź z Jezusem na układ. Pójdź na układ świętości, czyli na układ z niebem. Życzę Tobie so i sobie nieba. A jeśli możesz, to pomódl się za Tytusa, a może i do Tytusa, bo może już nas wspiera. Pogoda była bardzo podobna jak ta. Słońce, upał.
Wczoraj u nas tutaj w Beskidach była potężna burza. W Koszarawie Bystrej na szczęście ta burza gdzieś bokiem minęła i poszła w tamtym kierunku na pasmo Policy, na pasmo Zakopanego i Tatr. Nic się nikomu nie stało. Kiedy coś dzieje się w twoim życiu trudnego, proś Jezusa, aby to zabrał. Nawet jeżeli czasami tego nie rozumiesz. To nie jest tak, że Tytus umarł, a my żyjemy. To On żyje, a my umieramy, parafrazując słowa księdza Piotra Pawlukiewicza. Tytus żyje. Żyje z Jezusem. Głęboko w to wierzę. Żyj ty i ja z Jezusem tu na ziemi, w sakramentach, zwłaszcza w spowiedzi świętej i w Komunii Świętej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.